Siemanko, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezwykle miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. A dzisiaj przyjrzymy się paskom Tech-Protect Silicone, paskom do smartwatchy rzecz jasna. Ja będę pokazywał je Wam na przykładzie Galaxy Watcha ósmej generacji, natomiast mamy je dostępne również oczywiście do starszych Galaxy Watchy, mamy je do Apple Watchy. Dlatego jeżeli posiadacie i inne urządzenie niż Galaxy osiem, zostańcie ze mną, bo te paski koniec końców nie różnią się między sobą jakoś bardzo drastycznie. A jeżeli tak się akurat składa, że właśnie szukacie paska do Galaxy osiem, to tym bardziej zostańcie ze mną, bo te paski powinny Was zainteresować. A z czym mamy tu w zasadzie do czynienia? No przede wszystkim mamy do czynienia z fajnie wykonanymi, niedrogimi paskami. Można zaryzykować stwierdzenie, że największą zaletą samego produktu jest bardzo fajna oferta, jeżeli chodzi o kolory. Gama kolorystyczna jest szeroka. Czeka na Was siedem wariantów kolorystycznych, od klasyki, takiej jak czerń, czy po prostu też bardzo, bardzo dyskretny uniseksowy beż, po kolorki nieco bardziej odważne, jak taki może nieco popielaty, ale fiolet, bardzo jaskrawy pomarańcz, bardzo ładny granat, błękit i zieleń. Taka, no jedni nazwą ją oliwkową, inni być może wojskową. Również fajny, delikatnie taki pastelowy, ale bardzo przyjemny kolor. No i można by pomyśleć, że skoro zaczynam od kolorów i mówię, że to jest największa zaleta tego produktu, no to że nie ma tu za bardzo już dalej o czym gadać. Tymczasem troszkę jest. Jasne, to są bardzo proste silikonowe paski, natomiast ten silikon jest bardzo, bardzo dobrej jakości, biorąc pod uwagę, że są to paski za niecałe trzydzieści złotych. Nie wiem, bo nie mam takich informacji, więc nie mogę tego stwierdzić na sto procent, czy jest to zwykły silikon, czy jest to ten tak zwany liquid silicon, czyli chociażby używany w protetyce. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że są bardzo przyjemne w dotyku. W sensie takie, wiecie, skórzaste w dotyku. Tylko nie mam tu na myśli takiej wyprawionej skóry licowej czy zamszu. Mam na myśli naszą skórę. One po prostu bardzo, <laughs> bardzo w dotyku przypominają najzwyczajniej w świecie skórę chociażby naszych dłoni. Co też koniec końców będzie przekładać się po prostu na to, że te paski będą bardzo wygodne i bardzo neutralne dla naszej skóry. Oczywiście taki paseczek dobieracie sobie dedykowany do konkretnego modelu zegarka. Zawsze będą one miały po prostu charakterystyczne zaczepy, rzecz jasna, dla danego modelu. Nie występują te paski w wariantach takich, wiecie, uniwersalnych, po prostu na teleskopach. Je mamy właśnie dedykowane do zegarków Samsunga i do zegarków od Apple. No ale to zdecydowanie jedne z najpopularniejszych, jeśli nie dwa najpopularniejsze smartwatche na rynku, więc prawdopodobnie duża część, duże grono z Was będzie dokładnie właśnie takimi paskami zainteresowane. Mamy tu, jak widzicie, bardzo klasyczne zapięcie. Dla mnie ogromny plus, jestem zdecydowanie zwolennikiem właśnie klasycznych tego typu pasków. Z tym, że o ile zapięcie jest na taką bardzo klasyczną klamerkę, jak widzicie, no to nie mamy tutaj takich szlówek, które miałyby dalej ten pasek trzymać.
Troszkę tak jak w paskach od Apple Watch, chowamy po prostu sobie nadmiar paska do środka, pod spód, przez wycięcie. Wiem, że jedni lubią takie rozwiązanie, inni troszkę mniej. Z jednej strony jest to wygodne, bo ze szlufek z mojego doświadczenia łatwiej pasek się wysuwa niż czegoś takiego, natomiast niektórych po prostu wiem, że potrafi to delikatnie uwierać, irytować. Nie każdy jest w stanie się przyzwyczaić do takiego mocowania paska właśnie kiedy on wchodzi sobie pod spód. Natomiast no, wygląda to na pewno fajnie, dyskretnie i jest o tyle praktyczne, że rzeczywiście wysunięcie się tak zablokowanego paska tutaj jest praktycznie niemożliwe. Ten materiał jest dosyć elastyczny, bardzo, naprawdę bardzo przyjemnie układa się na nadgarstku. Dobrze dopasowuje się do wszystkich krzywizn. Z rozmiarem myślę, że też nie będzie najmniejszego problemu. Zakres regulacji jest na tyle duży, że spokojnie nawet na drobne kobiece ręce, czy wręcz dziecięce ręce to zapniemy. Ja nie mam bardzo grubych nadgarstków, no natomiast najmocniej jak mogę ścisnąć, to jest do trzeciego oczka. No i to jest oczywiście już bardzo duży dyskomfort. Ja mam w tej chwili już to wszystko naciągnięte. Tak realnie, no to pewnie dwa oczka dalej bym sobie to nosił, tak żeby było komfortowo. No, jeśli nawet nie, jeszcze troszkę dalej, bo ja nie lubię na przykład bardzo ściśniętego też paska. Kiedy nie potrzebuję precyzyjnych odczytów, wolę zdecydowanie, żeby zegarek miał delikatny luz. Dlatego w moim przypadku dla komfortowego zapięcia, no to to jest czwarta dziurka od końca, czyli zostają jeszcze trzy przy ostatniej. No, ostatnia to jest na naprawdę, naprawdę bardzo dużą rękę, bo tutaj ten zapas jest jeszcze autentycznie spory. Także koniec końców mogę sobie wyobrazić, że ten pasek byłby za mały dla naprawdę bardzo, bardzo dużego faceta. No ale rozmawiamy tu o gabarytach mniej więcej koszykarza, no taki dwumetrowy wielki chłop, no to prawdopodobnie mogłyby być problemy. No, to, no i ewentualnie panie o bardzo, bardzo wąskich nadgarstkach, ewentualnie bardzo młodzi ludzie. Natomiast rozmawiamy tutaj właśnie o absolutnych skrajnościach, czyli po prostu albo bardzo, bardzo węziutki nadgarstek, albo po prostu ogromna ręka. Ten zapas jest zdecydowanie na tyle szeroki, że gdzieś na tej skali znajdziecie na pewno miejsce dla siebie. Jest tu też bardzo mile przeze mnie widziana cecha, mianowicie karbowanie od wewnętrznej strony. To skutkuje tym, że taki pasek nie przylega w stu procentach po prostu do naszej ręki. Czyli troszkę lepiej nam skóra się wietrzy, pot w trakcie treningu też po prostu nie zbiera się pod paskiem, tylko ma większą szansę, żeby sobie po prostu wypłynąć. No i to komfort zdecydowanie poprawia i nie ma tego takiego wrażenia sklejania się po prostu tego paska do nadgarstka. Kiedy mamy taki prosty zabieg właśnie jak tego typu garbki, takie, które pojawiają się po prostu wzdłuż całej długości paska od jego wewnętrznej strony. Mocowanie bardzo ładnie trzyma. Jest to produkt, który jakością absolutnie nie odbiega moim zdaniem od tego, co dostajecie w zestawie z takim zegarkiem. Poziom spasowania jest ekstra, wpina to się i wypina bardzo, bardzo łatwo.
To znaczy łatwo wypina oczywiście, kiedy wciśniemy sobie tutaj przycisk po prostu i zdejmiemy ten pasek. Nie ma moim zdaniem takiej możliwości, żeby on się sam zerwał. Ja w tym momencie naprawdę już całkiem sporo siły tutaj przykładam. Prędzej wydaje mi się, że po prostu zerwę ten silikon, niż wyrwę samo zapięcie z zegarka. No i z takich niepozornych detali, ale coś, co mi też w tych paskach bardzo przypadło do gustu, to jest ten taki drobny akcent kolorystyczny, który pojawia się właśnie tutaj przy samych mocowaniach. Zaraz za kopertą mamy troszkę nici pomarańczowej, troszkę nici błękitnej. Te kolory powtarzają się niezależnie od wariantu kolorystycznego samego paska. Wciąż dosyć dyskretne, ale z drugiej strony fajnie ożywiają po prostu te paski, które oczywiście mają taki dosyć sportowy charakter, dosyć niezobowiązujący charakter, więc jakby tym bardziej to nie razi. To są oczywiście paski, których możecie używać na co dzień. Jeżeli wolicie silikonowe paski, jeżeli taki bardziej casualowy styl Wam jak najbardziej pasuje i odpowiada, ja nie widzę problemu, żeby używać ich dzień w dzień, całe dnie. Natomiast na pewno są to paski czysto w teorii yy, skonstruowane przede wszystkim do treningu, więc mają bardzo dużą elastyczność. Naprawdę przyjemnie się rozciągają, ale też nie rozciągają się, wiecie, no tak jak kurczę, no guma z majtek, czy po prostu gumka, recepturka. To nie jest takie wiotkie, ale czuć, że jest spory zapas, jeżeli chodzi o możliwości właśnie e, rozciągania się tego. No i to na pewno przy różnego rodzaju aktywnościach sportowych jest dosyć ważne, bo i nadgarstek nam pracuje, ale też jest i większa szansa, czy większe ryzyko, że na przykład zaczepimy o coś z zegarkiem i żeby tego paska łatwo nie zerwać, nie uszkodzić też przy okazji zegarka, no to fajnie, żeby to było po prostu elastyczne, żeby to nie strzeliło od razu. Natomiast właśnie ta elastyczność na pewno poprawia komfort po prostu chociażby samego treningu, czy po prostu codziennego noszenia, tak jak wspominałem. Dlatego tak, zdecydowanie uważam, że te paski można polecić jako treningowe paski, ale też jak najbardziej, tak jak wspominałem, jako paski na co dzień. I świetne właśnie w nich jest to, że tych wariantów kolorystycznych jest tyle i kosztują na tyle niewiele, że można sobie po prostu fajny zestaw zorganizować. Nie wiem, czy wielu z Was tak robi, natomiast ja lubię mieć właśnie do zegarka kilka pasków w różnych kolorach, i skórzane, i metalowe, i silikonowe, po to, żeby sobie po prostu móc to dobierać tak, jak aktualnie mam ochotę, tak jak mi pasuje. W przypadku właśnie takich produktów to jest fajne, bo tutaj za około stówę tak naprawdę możemy mieć, no, za niecałą trzy, za niewiele ponad stówę cztery paski, na przykład właśnie w czterech kolorach, które będą idealnie pasować nam na po prostu dziewięćdziesiąt procent okazji. Bo tak jak wspomniałem, oprócz tego, że jest to pasek silikonowy, no to też nie jest żadnym faux pas chodzenie w paskach silikonowych na co dzień. Jasne, jeżeli nosicie się bardzo elegancko, jakoś bardzo biznesowo, to być może będziecie woleli pasek na co dzień do pracy, czy na wieczór bardziej, jakieś wyjścia. E, z metalu szlachetnego jakiegoś czy skórzany. Ale jeżeli wasz codzienny ubiór jest jednak bardziej casualowy i sportowy, to właśnie tego typu kolorowy zestaw fajnych paseczków może być jak znalazł. Ja z całą pewnością przynajmniej ze trzy kolory bym tutaj dla siebie wybrał, więc jeżeli wam również któreś przypadły do gustu, to serdecznie polecam. To jest prosty, dobry, schludny produkt. Produkt, który powinien wam sensowny czas posłużyć, zwłaszcza jeżeli właśnie będziecie sobie na przykład kilkoma wariantami kolorystycznymi takiego paska żonglować. No bo wiadomo, że jeżeli będziecie używać silikonowego paska przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, na co dzień i często jeszcze z nim trenować, no to istnieje ryzyko, że on po roku będzie po prostu no, totalnie się już do niczego nie nadawał. Nawet jeżeli wytrwa, powiedzmy, w całości, nie, nie przetrze się, nie przerwie po tak intensywnym użytkowaniu, no to już po prostu może wizualnie niestety troszkę sobie na takim użytkowaniu ucierpieć. Ten ślad czasu na nim niestety zostanie. Natomiast tak poza tym te paski nie będą się oczywiście bardzo szybko starzeć. Na pewno nie będą się wybarwiać, ponieważ jest to materiał barwiony w masie. Same klamerki są metalowe. To okucie, którym mocujemy się do zegarka, również tutaj jest metalowe. Oczywiście wszystko wtopione w warstwę tworzywa, którą mamy tutaj wewnątrz. Widzicie, mogę to nawet przy samej klamerce ciągnąć i widzę, że nawet w tych cieńszych miejscach to tworzywo się rozciąga, ale ono nie ma ochoty się przerwać. Nie widzę tu, żeby żadne pęknięcia powstały po nawet niezłym szarpaniu się tutaj po prostu z tymi elementami. Także zdecydowanie, jak na pasek za trzydzieści złotych, nie ma się tu po prostu kompletnie do czego przyczepić. Jeżeli szukacie fajnie wyglądającego, dobrze wycenionego, sportowego paska do smartwatcha, zdecydowanie polecam zainteresować się Tech-Protect Silicone. To po prostu ma sens. A zatem, jeśli udało mi się Was nimi zainteresować, to rzecz jasna znajdziecie je bądź na naszej stronie, bądź w naszym sklepie w serwisie Allegro, do których linki zostawiam Wam w opisie tego filmu. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!